Od dwa tysiące szesnastego roku jestem współwłaścicielem firmy startupowej, która zajmuje się rozwojem technologii związanych z robotyką podwodną. Budujemy polskie, autorskie technologie, jeżeli chodzi o automatyczną akwizycję danych, przetwarzanie obrazu, uczenie maszynowe, czyli zajmujemy się procesami, które um, związane są z, zarówno z przygotowaniem inwestycji, ale też z szeroko pojętym później maintenance'em i utrzymaniem w ruchu instalacji, które powstaną w morzu. Moja obecność tutaj w studiach Executive Offshore Wind M B A, a, organizowanych przez Uniwersytet Morski w Gdyni, który zajmuje się tą dziedziną, zajmuje się offshorem, wynika z tego, że chcę rozwijać swoje kompetencje zarządcze w branży offshore. Ja zajmuję się zarządzaniem przedsiębiorstwami o charakterze startupowym w zasadzie od wielu lat, rozwijając właśnie spółkę Noa Marine, która zajmuje się robotyką podwodną, ale też inwestuje w startupy. Jestem związany z morzem i w tym kierunku chcę rozwijać swoje kompetencje i budować swoją obecność na wybrzeżu tutaj.